Się, moi drodzy, sałatka. Przepiękne warstwy kolorystyczne. Smażyć tego kurczaka, tak to jest tylko pokrojenie różnych różnistych warzyw. I tak. Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczycie przepis na przepyszną sałatkę, sałatkę gyros, a więc klasyk imprezowy, klasyk na Sylwestra, który zbliża się do nas już wielkimi krokami. Można przecież taką sałatkę też wykorzystać na inne okazje, czy to na urodziny, imieniny, na jakąkolwiek imprezę. Bardzo szybka w przygotowaniu. Podsmażyć kurczaka, trochę dodać innych warzywek, jakich to zobaczycie. Jest to szybka i bardzo łatwa sałatka w przygotowaniu, także gorąco polecam ją wypróbować. Dajcie znać również w sekcji komentarzy, jakie Wy przepisy macie na karnawał, na przekąski, na przystawki. Dajcie mi znać to w sekcji komentarzy. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję, żeby nie ominęło Was żadne powiadomienie. Pamiętajcie, że w grudniu filmy codziennie o godzinie osiemnastej. A teraz już do roboty. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od połowicznego przedstawienia składników. Potrzebować będziemy pomidory, ogórka. W moim przypadku jest to ogórek świeży. Może być jak najbardziej jakiś konserwowy czy kiszony. Do tego cebulka. Cebula czerwona ładniej wygląda i według mnie do takich sałatek na surowo ma lepszy smak. Można też użyć żółtej lub białej. Ją po prostu sparzyć, wtedy będzie nieco delikatniejsza i bardziej przyjemna do zjedzenia. Do tego kapusta pekińska. Ile składników to w zależności ile tej sałatki i w jakiej misce chcecie robić. Wiadomo, że im większa miska, tym więcej składników. I do tego oczywiście kurczak, pierś z kurczaka. Myślę, że na moją porcję dwie połówki w zupełności wystarczą. Mam tutaj nieco więcej. Zaczniemy najpierw sobie właśnie od mięsa, z tego względu, że musimy je i zamarynować w przyprawie, ale też podsmażyć i ostudzić, żeby nie kłaść do miski na warzywa gorącego mięsa. Czyścimy z grubsza piersi i kroimy w kostkę, myślę, że około półtora centymetra na półtora centymetra. Pokrojony kurczak jest już w misce i dodajemy oczywiście przyprawę. Przyprawę do gyrosa, taką gotową mieszankę. I wszystko dokładnie mieszamy, nacieramy i najlepiej jakby taki kurczak przynajmniej na dwadzieścia minut, pół godzinki został gdzieś sobie obok tutaj i nam doszedł. Po tym czasie na patelnię wylewamy odrobinę oleju, rozgrzewamy bardzo mocno.
I na to leci kurczak i podsmażamy na rumiany kolor z każdej strony tak naprawdę. Następnie kroimy warzywa, obieramy cebulkę. Ja będę przygotowywał w miarę małą porcję tej sałatki, z tego względu, że robię przepisy codziennie do Was, codziennie o godzinie osiemnastej pojawiają się nowe odcinki. Tak więc z tego względu nie chcę tego jedzenia marnować, także za dużo też, także za dużych porcji też nie będę robił. Obieramy, kroimy w drobną kosteczkę. Następnie ogórek, oczywiście umyty i tak samo kosteczka nieco większa. Następnie pomidory. Z pomidorów pozbywamy się tutaj tych końcówek od szypułek, tak żeby nikt tego na talerz nie dostał. Niektórzy do tej sałatki pozbywają się całego miąższu, to znaczy gniazda nasiennego, i używają tylko tej stałej części. Ja używam. Następnie kapusta pekińska. Kroimy w mniejsze części. Jako sosów będę używał zarówno majonezu, jak i ketchupu, ale żeby ten majonez zrobić nieco lżejszym, to dodam do niego jogurt naturalny. Także kilka łyżek majonezu, do tego jogurt i mieszamy. Większość rzeczy mamy gotową, czekamy na kurczaka, studzimy i tak naprawdę już jesteśmy gotowi do złożenia tejże warstwowej sałatki. I całość, moi drodzy, składamy. Na sam dół proponuję, żeby poleciało odrobinę kurczaka. Dajcie znać, jakie przekąski, jakie sałatki, surówki na Sylwestra, na karnawał przygotowujecie. Może się zdublujemy, a może coś mi podpowiecie. Także kurczak jest już na dole. Do tego odrobina sałaty.
Cyk. Do tego wypadałoby troszkę dać sosu, czyli dajemy ten mieszany sos z majonezu oraz jogurtu naturalnego. Fajnie podawać sałatki warstwowe w jakiejś przezroczystej misce, z tego względu, że te warstwy będzie widać i będą też, można powiedzieć, taką ozdobą stołu. Odrobinka na to pieprzu czarnego, odrobina soli, delikatnie ketchup, cebula czerwona. Staramy się wszystko w miarę równomiernie rozłożyć. Na to delikatnie pomidorek. Kukurydza nada tutaj fajnej takiej słodyczy i delikatności. I zobaczcie, to jest pierwsza warstwa. Sami widzieliście, że dosyć mało tych składników tutaj używam, a wygląda już to teraz genialnie. Myślę, że całego kurczaka już można tutaj wrzucić. Ostatnią warstwą będą warzywka. I tak oto prezentuje się, moi drodzy, sałatka. Przepiękne warstwy, kolorystyka również bardzo piękna. Zobaczcie z góry, z boku. Wszystko prezentuje się naprawdę bardzo zacnie. Jak sami widzieliście, najdłużej to chyba usmażyć tego kurczaka, a tak to jest tylko pokrojenie różnych różnistych warzyw i tak naprawdę złożenie warstwami tejże sałatki i macie gotowy przepis, gotowe danie, gotową przekąskę, przystawkę. Taka sałatka może być przecież podana zarówno na karnawał, na Sylwestra, urodziny, imieniny, tak naprawdę kiedy tylko chcecie. Koniecznie wypróbujcie ten przepis, zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. My widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie znać, czy jakość obrazu jest jakaś inna, bo nagrywam czymś innym. Także jestem ciekawy waszego odbioru. I do zobaczenia. Życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Cześć, cześć.